W ostatnim czasie zostałem kilka razy zapytany o to, czy e, mam w najbliższej przyszłości w planach wymianę mojego e, Aira trzeciego na Air trzy S. E, otóż nie, nie mam tego w planach i raczej tego nie zrobię. A dlaczego? E, otóż dlatego, że e, uważam, że jak na moje potrzeby w tym dronie zostały zbyt małe zmiany wprowadzone do tego, aby mnie zachęcić, aby wywalić kolejne pięć tysięcy na nowy sprzęt. I tak, owszem, miałem zamiar kupić tego drona w dniu premiery, ponieważ na początku wyglądało to na papierze bardzo ciekawie. Czujnik LiDAR, jednocalowa matryca e, i tak dalej, i tak dalej. Potem jednak zastanowiłem się tak e, troszeczkę głębiej nad tym i stwierdziłem, że nie zrobię tego kroku, dopóki nie zobaczę jakichś takich, powiedzmy sobie, recenzji, e, materiałów, które e, byłyby w stanie mnie do tego w jakikolwiek sposób przekonać. No więc poczekałem tydzień, dwa, aż pojawią się jakieś ciekawe recenzje, których naprawdę było mało w sieci. I w końcu jak znalazłem coś ciekawego, pooglądałem i postarałem się też wyciągnąć tutaj od ludzi, którzy umieszczali na swoich profilach surówki materiałów z tego drona, tak aby mógł sobie porównać, zobaczyć, jak faktycznie wygląda, czy jest taka niesamowita różnica, czy bardzo wzbogaci moje prace i wpłynie na jakość sprzedawanych materiałów. Tak więc bazując na tych wszystkich informacjach oraz na możliwości popracowania troszeczkę na tych materiałach, doszedłem do wniosku, że nie ma takiej potrzeby, aby wymieniać ten model, który jest, jak dla mnie, jest świetny i w stu procentach kompletny i niczego mu nie brakuje absolutnie. E, wiadomo, że można byłoby się przyczepić tego i tamtego. Tak więc e, podejmując tą decyzję, musiałem wziąć pod uwagę kilka rzeczy. Pierwszą z nich e, była jakość materiałów wideo. No więc czy R trzy robi zły materiał wideo? Otóż nie, nie robi złego materiału wideo. Robi wystarczająco dobry materiał wideo jak dla mnie i na moje potrzeby. Ten materiał ze spokojem, z czystym sumieniem można sprzedać. I muszę Wam powiedzieć, że są w obecnych czasach, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, kamerzyści, operatorzy, którzy na imprezach okolicznościowych latają jeszcze Mavicami pierwszymi z dwa tysiące szesnastego roku i ten materiał w dalszym ciągu jest sprzedawalny. Ten materiał w dalszym ciągu cieszy oko klientów, do których ten materiał jest wysyłany. Tak więc jeżeli oni są zadowoleni z Mavica pierwszego, który po prawie dziesięciu latach robi w dalszym ciągu dobry materiał, to materiał z takiego Aira trzeciego w wersji podstawowej jest równie dobry i mając takiego drona we flocie u siebie, naprawdę nie mam powodów do tego, aby się czegoś tutaj powstydzić. Kolejną rzeczą e, były zdjęcia. No więc czy R trzy robi złe zdjęcia? Nie, nie sądzę, żeby robił złe zdjęcia, natomiast jeżeli ktoś e, Chciałby, no to przyczepiłby się do tego i tamtego. E, natomiast ja w swoich pracach nie potrzebuję nic lepszego i tak naprawdę dobre zdjęcia jesteśmy w stanie zrobić miniaczem czwartym. Jeśli tylko uchwycimy dobre warunki, jesteśmy w stanie naprawdę wyciągnąć z tego drona naprawdę dobry obrazek. Kolejną rzeczą, jaką kusi nas D J I w Air trzy S, to czujnik LiDAR, który ma za zadanie jeszcze lepiej wykrywać przeszkody, nawet te mniejsze, niewidoczne, typu cienkie gałązki, czy też linie wysokiego, wysokiego napięcia. No więc to jest kolejna rzecz, z której tak naprawdę bym nie skorzystał, dlatego że raz, nie latam z reguły po ciemku, dwa, jeżeli latam po ciemku, to latam w miejscach, które znam, albo w których wcześniej zrobiłem rozpoznanie. I trzy, nie sądzę, aby R trzy słabo omijał przeszkody. I tu, wierzcie mi lub nie, naprawdę starałem się go rozwalić, ale skubany tak dobrze omijał przeszkody, że widział praktycznie każde drzewo i wlazłem nawet w taki gęstszy zagajnik, gdzie było więcej gałęzi i tam też bez problemu sobie z tym poradził. Tak więc biorąc wszystkie te argumenty pod uwagę, stwierdziłem, że nie będę wymieniać trójki na eskę, bo byłoby to po prostu bez sensu. Ja jestem z tego drona zadowolony i pewnie będę jeszcze przez, no, kilka, może nie kilka, ale pewnie jeszcze ze dwa lata, dopóki nie pojawi się R w wersji czwartej. Natomiast w najbliższym czasie mam zamiar zakupić miniacza w wersji piątej, dlatego że przydałby mi się taki mały, cichy ninja, który nie zwracałby na siebie uwagi i którym mógłbym swobodnie sobie polatać w miarę blisko ludzi. Mini cztery już ma taką możliwość, to znaczy jest wystarczająco cichy, że naprawdę go nie słychać. I byłem raz na takiej imprezie, gdzie Mini cztery latał mi centralnie z dwa metry, dosłownie dwa metry nad głową. Jedyne, co czułem, to pęd powietrza, natomiast jeżeli chodzi o sam dźwięk, to zbytnio go nie słyszałem. A czy będzie Mini piąty? Pewnie tak. Znając D J I, w przyszłym roku puści jakąś bombę I pewnie Mini piąty na horyzoncie się pojawi, być może już na wiosnę. Jedyną w sumie turbo innowacją, jaką zobaczyłem w Air trzy S, to ta, w której ten koleś na tym filmie startuje R M trzy S z garażu podziemnego, leci sobie gdzieś nad miasto, po czym wraca jak po sznurku z powrotem w to samo miejsce. No i to mi naprawdę zaimponowało. No i to może byłby jedyny pretekst do tego, aby wymienić tego drona, gdybym mieszkał w garażu podziemnym. Ale nie mieszkam, więc zostaję przy zwykłej trójce. Tak więc to tyle na dzisiaj i w sumie do następnego. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!